Dzień dobry, witamy wszystkich hodowców. Jesteśmy na wystawie ogólnopolskiej w Sosnowcu, styczeń 2020. Spotkaliśmy tutaj specjalistę lotów dalekodystansowych, nawet lotów ekstremalnych, Sławka Rogale, który specjalizuje się właśnie, jak mówiłem, w lotach ekstremalnych z dystansów 1000, 1200, 1500. Nawet miał gołąbki teraz w zeszłym roku, czyli w 2019, z dystansu przekraczającego 2000 km. Tak o samych gołębiach i o tej metodzie, którą on lotuje, i o samym systemie opowie nam tutaj Sławek. Jego hodowla też, tylko wspomnę, jest znana właśnie jako Military Rogala, także wszyscy sympatycy lotów dalekodystansowych znają tą hodowlę, no ale o tej hodowli może troszeczkę kilka słów opowie sam Sławek.
Witam serdecznie wszystkich. Jak już tutaj kolega Sławomir wspomniał, nazywam się Sławomir Rogala. Lotuję głównie dalekie dystanse. W tym roku na wystawie ogólnopolskiej w Sosnowcu odebrałem puchar za pierwszą serię z lotu dalekodystansowego Lizbona. Do mnie odległość 2811 km. Także co mogę powiedzieć? Jestem bardzo zadowolony z tego lotu. Moje gołębie po raz kolejny pokazały swoją klasę, prawda, na tak ekstremalnym dystansie, jakim jest lot z Lizbony. Odbiłem w tym roku pierwszą serię w Polsce i to jako jedyny hodowca, tak? To tylko jedna seria była z tego lotu w całej Polsce.
Seria ile to jest gołąbków?
3 gołębie.
Ile włożyłeś gołębi na lot?
10. 10 gołębi, tak, i 3 wróciło, tak?
10 i 3 przeleciało. No ale dystans, no dystans jest oszałamiający, jeśli chodzi to...
A dystans prawie 3000 km, także naprawdę jestem z tych gołębi bardzo zadowolony.
Tak.
Jak większość z Was wie, lotuję gołębiami Military Rogala, to są gołębie, które się wywodzą z gołębi wojskowych. Są to gołębie typowo na ciężkie loty. To nie muszą być duże odległości, ale to są gołębie na typowo ciężkie loty. To mogą być loty z 500 km, ale jak są cięższe. Zawsze mi lepiej wychodziło przy ciężkich lotach, nawet jak był lot 300, ale konkurs trwał pół godziny czy dłużej, wtedy te gołębie się zdecydowanie lepiej spisywały. Zawsze było troszeczkę gorzej, jak były loty z wiatrem, loty szybkie, zawsze te gołąbki troszkę wolniej siadały, dlatego że to są typowo gołębie dalekodystansowe.
Co możesz powiedzieć dokładnie o tych gołębiach? O tych trzech gołębiach, które ci wróciły. To są stricte z twojej hodowli, tak?
Pierwsza, tak, to są gołębie z mojej hodowli.
Hodowane z...
Pierwsza wróciła samiczka z 15 roku, 105,96 o imieniu Elza. Jest to bardzo dobra samica, która jako dwulatka robiła Brukselę, jako trzylatka robiła Brest 2000 km i jako czterolatka wróciła druga w strefie C z lotu Lizbona, pokonała odległość 2800 km. Jest to samica, wywodzi się z moich starych gołębi. Jej pradziadek robił Barcelonę, który został sprzedany do Japonii. Następny gołąb, który wrócił, jest to płowy samczyk, też z 15 roku, wywodzi się też z moich starych gołębi. Jego przodkiem był bardzo dobry samiec rozpłodowy z 6 roku, PL09 1314. I trzecia wróciła samica 5139 z 13 roku. Jest to też po bardzo dobrych rodzicach. Z tych gołębi dawałem na wspólny gołębnik do RPA, które też tam gołębie sobie świetnie poradziły, bo dawałem tylko raz w życiu na wspólne gołębniki i to właśnie do RPA i tam dają trzy gołębie, wszystkie trzy ukończyły loty z finałem włącznie i wszystkie trzy zostały sprzedane na aukcji w RPA. Także raz w życiu dawałem na wspólny gołębnik i pełen sukces.
I pełen sukces.
Na razie jeszcze na wspólnych gołębnikach gołębia nie zgubiłem. Na razie nie daję, być może jeszcze się kiedyś odważę i dam.
To były twoje najważniejsze sukcesy, jeśli chodzi o rok 2019, ale to ty co roku wkładając na takie loty ekstremalne, co roku zdobywasz czołowe nagrody, czołowe pozycje, zdobywasz też dyplomy. Bierzesz udział nie tylko tutaj w lotach organizowanych przez Polaków, ale też w lotach międzynarodowych, gdzie lecą i gołębie polskie, niemieckie i z innych krajów. Mógłbyś tam w kilku słowach nam powiedzieć o tych twoich sukcesach z poprzednich lat? Jakie gołębie, jakie sukcesy, z jakich lotów?
Moja przygoda z lotami dalekodystansowymi rozpoczęła się w 2008 roku. Wtedy to pierwszy raz wysłałem swoje gołębie na lot z Ostendy. Wysłałem 25 gołębi, z czego 20 wróciło i zdobyłem pierwsze trzy konkursy w oddziele. No i od tego się zaczęło. Rok 2009 to był pierwszy lot gołębi z Barcelony. W oddziale Radzyń Podlaski jeszcze do 2009 roku żaden gołąb z Barcelony nie wrócił. Wysłałem swoje gołębie, z czego odbiłem 3 gołębie z Barcelony, odległość 2000 km. Także to był pierwszy taki fajny wynik w lotach dalekodystansowych. Później był Orlean, który wygrałem w 2010. Był lot z Londynu, który miałem pierwszą samiczkę w strefie C. Wtedy żeśmy właśnie lotowali z niemieckimi hodowcami.
Tam jeszcze Holendrzy, Austriacy wtedy, tak.
Tak, tak, Holendrzy, Austriacy, bo to był lot olimpijski.
I Węgrzy byli. Tak, Węgrzy jeszcze, ja pamiętam, też brałem w tym udział lot, także pamiętam.
Także tak, z kilkunastu krajów, także w strefie C miałem pierwszego gołębia. No miałem gołębie też w czołowe z Le Havre. No i teraz właśnie udokumentowania tego mojego sukcesu była Lizbona, której właśnie odbiłem pierwszą serię w całej Polsce.
Dobrze, no to sukcesy są na pewno oszałamiające, jeśli chodzi o ten daleki dystans. Mało chyba jest takich hodowli w Polsce, które mogą się poszczycić takimi osiągnięciami. Powiedz mi, jak ty to robisz, że te gołębie potrafią ten dystans ponad 2000, 2500, prawie 3000 przelecieć?
Oczywiście gołębie na taki dystans też trzeba przygotować. U mnie <clears throat> całe życie lotowałem i lotuję gniazdówką. Nigdy nie przechodziłem na wdowieństwo, gołębie są lotowane z gniazda. Na dalekie loty przygotowuję gołębie jeszcze dodatkowo, bo 2 miesiące przed lotem, a takie loty są mniej więcej początek lipca, koniec czerwca, nie karmię gołębi już w gołębniku. I to też już większość hodowców wie, bo też tak podpowiadam, że tak robię i niektórzy to też stosują. Także wystawiam już na przykład, jeżeli lot jest w lipcu, koniec maja, gdy pierwsze młode są odsadzone, wystawiam karmę, wodę przed gołębnik i gołębie moje wtedy już w gołębniku nie jedzą. I jedzą pod gołębnikiem, a wodę piją też nie z poidełek, tylko w takie wlewam rynienki i z tego piją, także chodzą wtedy na pola, przygotowuję gołębie po prostu, żeby już nie wchodziły do gołębnika, żeby wiedziały, że jedzenie można znaleźć gdzieś na ziemi pod gołębnikiem. No i tak to mi na razie fajnie wychodzi.
Metoda metodą, ale gołębie to jest chyba podstawa, tak?
No zgadza się, jeżeli nie ma odpowiednich gołębi, to żadna motywacja gołębiowi nic nie da, szczególnie z takich odległości jak 2000 kilometrów, tak?
Lata selekcji, pracy.
To musi być odpowiedni gołąb, musi być zawzięty przede wszystkim, a to jest dodatkowo, tak? Dodatkowo go się uczy, żeby jeszcze się nie wchodził do...
Musi mieć tą siłę, wolę powrotu do gołębnika za wszelką cenę.
Tak, to musi mieć tę zawziętość. Te geny, teraz właśnie robiłem jeszcze DNA i robiłem właśnie geny, badałem i właśnie moją większość gołębi ma właśnie gen CT, co jest, to właśnie oznacza ten gen zawziętości, tak?
Tak. We wcześniejszym filmie Tomek właśnie tutaj z Koba Diagnostyka tłumaczył, że ten gen CT albo TT, on daje predyspozycję gołębiowi, że tą upartość, tak, tą wolę powrotu do gołębnika, tak?
Tak jest, tak.
To jest ten gen, który odpowiada za te cechy gołębia.
Tak, i właśnie tak, i tak, dokładnie. I te gołębie właśnie badałem w Kobie w tym roku właśnie i większość właśnie ma te geny CT.
Okay.
Tak, porozmawialiśmy tutaj o sukcesach, o systemie lotowania. Powiedz mi teraz, jakie plany na ten rok 2020? Wiadomo, że ty w tych lotach się chcesz specjalizować i nie kończysz kariery i chcesz rozwijać się właśnie w tych wyjątkowych lotach.
Oczywiście tak, no jeżeli gołębie się sprawdzają na dalekich dystansach, to trzeba to robić, tak? W tym roku już tutaj się dowiedziałem dzisiaj, że będzie organizowany lot Bilbao, to jest do mnie około 2200 km i prawdopodobnie drugi lot ze Szkocji. Także na pewno w tych dwóch lotach wezmę udział i najprawdopodobniej trzeci będzie z Londynu. Także na dzień dzisiejszy moim priorytetem w tym roku to jest obstawienie trzech lotów ze Szkocji, z Londynu i z Bilbao.
Szkocja, dodatkowe utrudnienie, kanał La Manche, tak?
Dokładnie, podobnie jak i Londyn, tak? Ale jeżeli moje gołębie sobie poradziły z Londynu, myślę, że poradzą sobie ze Szkocji, chociaż już jest odległość dużo dalsza niż Londyn. No ale jak to się mówi, kto nie ryzykuje, ten nie jedzie, no i trzeba ryzykować, żeby mieć sukcesy, tak? Ja to robię, no i tym bardziej uważam, że mam gołębie do tego predysponowane.
Także my będziemy tutaj Tobie kibicować, życzyć Ci sukcesów w 2020 roku. No co, my też zachęcamy wszystkich hodowców do wzięcia udziału w takich lotach. Może nie na początku ekstremalnych 2,5 tysiąca, ale żeby spróbowali tego dalekiego dystansu, posmakowali,
Dokładnie. Dokładnie.
jak to smakuje, bo naprawdę przeżycia z powrotu takiego gołębia to są naprawdę nie do opisania, tak?
I jeszcze mogę powiedzieć na koniec, że koleżankom wszystkim i kolegom hodowcom, że miałem kilka razy mistrza oddziału, mistrza okręgu w kategorii A, mistrza na młode w kategorii A, ale naprawdę wam powiem szczerze, że żaden sukces nie smakował tak, jak się zobaczyło gołębia z Barcelony, z Londynu na dachu czy z Lizbony, bo to jest naprawdę nieporównywalne przeżycie i dlatego jeżeli są chętni, zachęcam naprawdę do uczestnictwa w takich lotach dalekodystansowych. Bardzo zachęcam.
Twoje sukcesy, twoje wyniki możemy gdzieś na internecie obserwować.
Tak, można wejść na klub dalekodystansowy Lizbona, tam są wyniki wszystkie z lotów w tym roku, które właśnie były z Lizbony. I u mnie na Facebooku też Sławomir Rogala, też można mnie znaleźć, tam też są wyniki, także
Okej. Dobrze, no to pozdrawiamy wszystkich hodowców, życzymy im sukcesów w 2020. Dobry lot.
dobry lot, dziękuję bardzo.